I tak będzie od strony Stargardu w stronę Kamienia Pomorskiego i tak będzie. Taka jest kolej rzeczy. No.
Bo obwodnica jest nie z tej strony, co powinna być. Zawsze to było.
Łącznie.
Ale pogotowie zarobi.
Nie, nie, dobrze, dobrze.
Otwieram obrady 13. sesji nadzwyczajnej na wniosek pana burmistrza. Stwierdzam kworum i przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie uchwały w sprawie pokrycia strat finansowych w Samodzielnym Publicznym Szpitalu Rejonowym w Nowogardzie za rok 2018. Pan dyrektor zabierze głos w sprawie tej projektu uchwały.
Wnioskodawcą jest burmistrz.
Wnioskodawcą jest pan burmistrz.
Pozwolicie państwo, że ja będę decydował, kto będzie referował uchwałę?
Pan burmistrz wskazał pana dyrektora, więc pan dyrektor ma głos.
Zobaczymy.
Bardzo proszę, pan dyrektor ma głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w temacie uchwały, projektu uchwały w sprawie pokrycia straty finansowej szpitala w Nowogardzie za 2018 rok, która wynosi, będę mówił w tysiącach, 1 247 000 złotych. Proszę Państwa, no tak się stało, że strata za zeszły rok, netto strata mówię, bo to jest strata pomniejszona o wartość amortyzacji, wynosi 1 240 na okrągło 7 tysięcy złotych. Cieszę się, że ta uchwała trafiła pod Państwa obrady. Aczkolwiek z treści wynika, że organ założycielski podejmie działania, a ustawa mówi pokrywa stratę finansową, więc nie wiem, skąd się wzięła różnica, ale ja rozumiem, że podejmie działania, czyli pokryje stratę finansową. Rozumiem, że jest to jednoznaczne z zapisem ustawy, prawda? W związku z tym tak ja rozumiem paragraf pierwszy tego projektu uchwały. No i oczywiście paragraf drugi, że zobowiązuje się dyrektora szpitala do sporządzenia programu naprawczego. Ja powiem, że ja już te działania rozpocząłem, ale jeszcze do dzisiaj otrzymujemy zmiany w budżecie szpitala, które obowiązują od 1 lipca, także nie jestem jeszcze na bieżąco z wszystkimi zmianami, bo tak jak mówię, o 9:00 jeszcze dzisiaj dostałem kolejne aneksy do podpisania. Niemniej jednak ja się zobowiązuję, że do 15 sierpnia ten obowiązek wynikający z tego paragrafu drugiego ja spełnię i przedłożę no, panu burmistrzowi, który rozumie, że przedłoży to również Radzie na kolejnym państwa spotkaniu. Myślę, że tyle podstawowych rzeczy. Jeżeli będziecie państwo mieli jakieś pytania związane z tą uchwałą, to bardzo proszę.
Projekt uchwały nie był procedowany na komisji, więc otwieram dyskusję. Jako pierwszy radny Marcin Wolny, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, Panie Dyrektorze, Klub Radnych SLD w całej rozciągłości. Znamy ten temat, rozmawialiśmy na ten temat, trzecią czy czwartą sesję, już troszeczkę też dyskutujemy, ponieważ są wprowadzone punkty. Natomiast chciałem się wypowiedzieć jako szef klubu, w pełni poprzemy projekt uchwały złożony przez pana burmistrza Roberta Czaplę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Dariusz Olejnik.
Ja mam pytanie takie, bo będziemy procedować nad dofinansowaniem szpitala, no tak to rozumiem. Czy samorządy, które są w Radzie Szpitala, też tak nad tym debatują, czy tylko my to robimy?
To jest pytania do pana dyrektora czy do pana burmistrza?
Nie wiem. No, w Radzie Szpitala jest Maszewo, jest na przykład Tosina, burmistrz, Rada Społeczna, no. No jest Resko, jest jeszcze ten, czy ktoś jeszcze nad tym debatuje, czy tylko Nowogard to bierze ten ciężar na siebie?
Dziękuję bardzo. Pan radny Michał Wiatr.
Wiem, że rozmawialiśmy, no ale może to było...
Ja mam tylko pytanie do pana dyrektora. Do kiedy pan dyrektor, bo rozumiem, że ta uchwała jest niezbędna do tego, żeby zanieść do banku jako tą promesę, żeby dalej był uruchomiony ten, nazwijmy to, nieodnawialny kredyt, czy jak to się nazywa, jak to tak się nazywa. Do kiedy pan to musi dostarczyć? Ostateczny termin kiedy jest?
Mogę?
Bardzo proszę, pan dyrektor.
Do dzisiaj.
Czyli dzisiaj obradujemy w ostatnim dniu.
Tak.
No to
Dzisiaj miałem telefon o godzinie 9 i zobowiązałem się, że uchwałę, jeżeli Państwo podejmiecie, to dzisiaj dostarczę do banku.
dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani radna Jowita Pawlak.
Ja tutaj idąc za tym, co pan dyrektor powiedział, to też mnie jakby zaniepokoił ten zapis w uchwale. I czy pan radca uważa, że ten zapis jest prawidłowy zgodnie z ustawą o lecznictwie, że ma być, że nie jest napisane, że pokrywa, tylko planuje?
Bardzo proszę, pan mecenas.
Tam jest niezgodny zapis w tej uchwale, panie mecenasie. Zgodnie z ustawą jest napisane, że organ na górze, tak, w sprawie pokrycia długu finansowego, a potem jest napisane, że planuje.
Na górze jest w sprawie pokrycia.
Mogę.
To znaczy, powiem tak, ja nie
Podejmuje działania. Mhm.
jestem autorem tej uchwały, ale też interpretuję podobnie jak pan dyrektor, że intencją jest pokrycie tej straty. A tu mogę jedynie się domyślać, że zamysłem mogło być to, że żeby pokryć stratę, potrzebna jest tak czy inaczej zmiana uchwały budżetowej, wygospodarowanie tych środków.
No na pewno. Mhm.
Stąd prawdopodobnie ta uchwała jest jako pierwsza wstępna intencyjna, a za nią nastąpi już konkretyzacja w postaci zmiany uchwały budżetowej i tak rozumiem ten, że tak powiem, ostrożne wyrażenie, które tu jest zawarte, tak?
No właśnie.
Podejmie kroki zamiast pokrywa stratę.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz.
Dokładnie tak, ja uzupełnię jeszcze, taki był zamysł i tutaj pan Olejnik poruszył kwestię też tych
Ale jeszcze nie skończyłam też.
króciutko, innych samorządów. To są właśnie takie kroki, które trzeba podjąć nie tylko z jednego źródła, nie tylko z budżetu gminy Nowogard, nie tylko gmina Nowogard powinna się na ten szpital, że tak powiem, złożyć. Ustawa mówi wprost, że organ założycielski czy prowadzący ma obowiązek pokryć stratę szpitala.
Organ stanowiący. Taki jest zapis.
Jeżeli tego nie zrobi, to wiadomo, jakie są konsekwencje. My tutaj w tej uchwale taki ostrożny zapis wpisaliśmy, zamieściliśmy, tak jak pan mecenas
Zostawiam w samochodzie.
No tak, niech pan zadzwoni.
właśnie wyjaśnił. Wiadomo, że jeżeli tej straty nie pokryjemy, no to konsekwencje już są oczywiste, prawda?
Dziękuję bardzo. Pani radna kontynuuje dalej.
Ja tak chciałabym kontynuować, dlatego że ja już na wcześniejszych sesjach poruszałam tą sprawę i wiem, że około 20 września zostanie uruchomiony nabór z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, a wiemy, że 500 tysięcy mamy zabezpieczone w budżecie na termomodernizację tego budynku laboratorium.
A zostanie uruchomiony nabór na dofinansowanie właśnie termomodernizacji i tam jednostkami, które mogą składać wnioski, są szpitale. I ja bym wnioskowała o to, żebyśmy się pochylili nad tym, się przygotowali do tego i złożyli taki wniosek, dlatego że jest dofinansowanie od 85% do 95%, w zależności od tego, ile zastosuje się odnawialnych źródeł energii. I czy nie jest to też sposób na uwolnienie środków naszych budżetowych, bo jeżeli inwestycja będzie wynosiła milion, przypuśćmy, to uwalniamy z tych 500 tysięcy 350 tysięcy na okrągło licząc, tak? Bo wkład własny tylko będzie 150 tysięcy. Także pomyślmy o tym, to jest też jakaś jakby pomoc i wyciągnięcie ręki jako gmina do pana dyrektora, który musi stworzyć program naprawczy, a w programie naprawczym na pewno musi ująć źródła, jakie będzie miał dodatkowe dochodów i zwiększenie tych dochodów i wskazać, w jaki sposób je zwiększamy, tak? I odciążamy budżet gminy. Także no, moglibyśmy się nad tym zastanowić.
Pan burmistrz.
Oczywiście, że tak. Pan kierownik Soborski, z tego co pamiętam, ja byłem teraz na urlopie, przed wyjazdem moim działał w tym kierunku, ale zapisałem sobie, doorientuję się, co on tam zdziałał.
Dziękuję bardzo. Czy <clears throat> pani radna skończyła? Dziękuję bardzo. <clears throat> Pan radny Andrzej Kania.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, ja powiem w ten sposób. Od kilku miesięcy tu na tej sali dopominałem się i przypominałem, żeby powstała tak zwana debata publiczna na temat stanu naszego szpitala. Co mam na myśli? Raport o stanie szpitala ekonomiczno-finansowy, raport o zatrudnieniu administracyjnym, nie mówię o obsłudze fachowej medycznej, program naprawczy i nikt tego nie wysłuchał. A nawet miałem taką fajną tutaj, na poprzedniej tam była taka fajna zabawa, ktoś wkładał, ktoś się nie zgadzał. Teraz raptem ja przychodzę na sesję w sprawie ten, a dowiaduję się, że jest sesja druga odnośnie ratowania szpitala. I dlatego mówię w tej chwili z całą odpowiedzialnością, że nie będę głosował ani za, ani przeciw. Po prostu się wstrzymam, bo jestem nieprzygotowany do tego. Co mam zrobić? Po prostu organ założycielski po raz kolejny sobie ze mnie zakpił. I to jest moje stanowisko, można to napisać, tak powiedział radny Andrzej Kania. Jeżeli przez kilka miesięcy ja proszę, zróbmy debatę publiczną, ratujmy ten szpital i nie ma odezwu, a są jakieś rozgrywki polityczne, wobec tego ja w tym udziału nie będę brał po prostu, a nie chcąc szkodzić ani w jedną, ani w drugą, po prostu wstrzymam się od głosu, ponieważ jestem nieprzygotowany, nie mam materiałów, zostałem niepoinformowany jak się należy o dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz.
Zgadzam się z panem, panie radny, że trzeba taką analizę przeprowadzić i My to nazywamy audytem. Wydział Spraw Społecznych i Obywatelskich szykuje w tej chwili takie postępowanie. Będzie zamieszczone na BIP-ie. Szacujemy w granicach, nie wiem, pani kierownik, między 15 a 30 tysięcy będzie to kosztowało i chcemy przeprowadzić audyt na każdym, że tak powiem, polu, jeśli chodzi o sprawy personalne, jeśli chodzi o dochody, jeśli chodzi o koszty i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to musi być zakończone wnioskami sformułowanymi przez tę firmę, która ten audyt przeprowadzi. Mamy nadzieję, że to nam pokaże, jaka jest kondycja, jakie są możliwości naszego szpitala. Natomiast co do tej uchwały, niestety musimy ją podjąć, jak pan dyrektor powiedział, już teraz, natychmiast. Nie możemy czekać na audyt, bo ten audyt z pewnością nie potrwa ani tydzień, ani dwa. Także panie radny Kania, w tej chwili są szykowane dokumenty i będziemy z tym tematem, że tak powiem, ruszali już w najbliższym czasie.
Dziękuję bardzo. Pan radny Marcin Radka.
Informuję, że Klub Prawo i Sprawiedliwość tej uchwały nie popiera, nie poprze. Z jakich przyczyn? Z bardzo prostych przyczyn. Na temat sytuacji finansowej szpitala dyskutujemy od kilku miesięcy. Tak jak tutaj kolega wcześniej powiedział, radny Andrzej Kania, zapowiadaliście sami państwo zwołanie sesji nadzwyczajnej, ze strony burmistrza takie deklaracje padały, która będzie poświęcona sytuacji tego szpitala. Od tych deklaracji minęło przynajmniej kilka tygodni, jak nie kilka miesięcy. Żadna konkretna debata na tej sali się nie odbyła. I co się okazuje? Mija kilka tygodni, kilka miesięcy, w sprawie cisza. Jak jest cisza, no to przecież chyba jest dobrze, wszystko dobrze funkcjonuje. I wczoraj z partyzanta, mówiąc brzydko, dostajemy zawiadomienie o sesji nadzwyczajnej w sprawie tej uchwały intencyjnej. Nagle, bez żadnych informacji, bez żadnej debaty, Rada Miasta ma zatwierdzić dokument i wziąć odpowiedzialność za to, co się w tym szpitalu dzieje. A my jako radni tak naprawdę nie wiemy, co się tam dzieje. Nie wiemy nic, z czego wynikają aktualne zobowiązania, dlaczego narasta zadłużenie z roku na rok tego szpitala, jakie są podejmowane decyzje, jakie decyzje można podjąć, żeby zahamować ten proces. Ja się pytam, jak mamy wziąć za to wszystko odpowiedzialność? W ciemno? No niestety, szanowni państwo, w ciemno takiej odpowiedzialności przynajmniej ja brał nie będę. Mimo że dobro tego szpitala jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, jest praktycznie najważniejszą instytucją w tym mieście, ale kto powoduje zadłużenie i kto doprowadza do wzrostu tego zadłużenia, ten musi się z tego wytłumaczyć. Jeżeli nie będzie jasnego raportu na temat obecnej sytuacji szpitala, to Rada Miasta jako organ kontrolny nie powinna akceptować takich z partyzanta pisanych uchwał intencyjnych. Nie wiemy, jakie państwo robicie, jakie są przyczyny tego, że ta instytucja się zadłuża. To jest podstawowa sprawa i nikt nas o tym nie chce poinformować. Nie mamy żadnej możliwości dokonania kontroli czy audytu. Pan burmistrz teraz po fakcie informuje nas o dokonaniu tego audytu. Panie burmistrzu, tak samo jak kilka miesięcy temu informował nas pan, że taka sesja poświęcona się odbędzie szpitalowi nadzwyczajna. Ona się nie odbyła. Ja nie wiem, jaką mam podstawę, żeby panu dzisiaj uwierzyć, że taki audyt się odbędzie. Po drugie, no przeprowadzanie audytu w tej jednostce za 30 tysięcy to jest, szanowni państwo, sprawa co najmniej dziwna. Pytanie jest od tego, zewnętrzna firma ma wykonywać audyt, to czego wy państwo jesteście? Ludzie was wybrali po to ustanowiliście dyrektora szpitala, żeby ten szpital ratować, a nie wynajmować zewnętrzną firmę, po to, żeby ona wam zdiagnozowała problemy. To dzisiaj nie wiecie, jakie tam są problemy też? Tak jak my też nie wiecie, szanowni państwo, jakie są problemy tej instytucji, co tam zrobić? To nie wiem, jak sprawujecie tutaj władzę w tej gminie i władzę nad tym szpitalem. I do nas przychodzicie, do radnych, którzy nie wiedzą nic i mają w ciemno przez palce zagłosować za tym, że podjąć intencjonowanego bilansu otwarcia. Jestem w stanie poprzeć taką uchwałę i pokryć straty szpitala, ale w ciemno ten przycisk nigdy nie był naciskany, mój przycisk głosowania, i nie będzie nigdy naciskany w ciemno. Co tu mówić o jakichś dofinansowaniach na termomodernizację? Co tu mówić o jakichś konkursach? Mam wrażenie, że nie robi się nic od kilku miesięcy, a wiem, że inne jednostki podejmują działania ratowania swoich instytucji zdrowotnych. Mam takie informacje. Jakiekolwiek działania. Teraz ja mówię. A to wie pan, to w jaki sposób one robią, to proszę się orientować, tak? Proszę się orientować, proszę, nie wiem, nasłuchiwać. Od tego jest dyrektor szpitala i dyrektor szpitala na pewno wie, co robią inne jednostki. U nas nic się nie robi i za 5 dwunasta zwołuje się sesję nadzwyczajną, żeby pokryć spowodowane tam straty. Rada Miasta, jeszcze raz powtórzę, nie może bez konkretów, bez bilansu otwarcia, bez raportu jakiegokolwiek wziąć za tą sytuację odpowiedzialności, szanowni państwo, bo potem organ wykonawczy powie w przypadku likwidacji szpitala, że wy jesteście winni likwidacji tego szpitala, szanowni radni. Wy jesteście winni, wy ponosicie odpowiedzialność. Dlaczego? No bo głosowaliście wszystkie proponowane wam do tej pory uchwały, popieraliście je.
To powinien być sygnał ostrzegawczy. Niestety, panie dyrektorze, szanuję pana, ale chciałem wysłać jasny sygnał do społeczeństwa. W szpitalu nowogardzkim nie wiem, czy dzieje się źle, ale na pewno przez ostatnie kilka miesięcy pewne sygnały pokazują, że na pewno nie dzieje się tam dobrze. Jeżeli pan występuje o to z prośbą o podjęcie takiej uchwały intencyjnej, to najpierw powinien pan nakreślić plan naprawczy, jak pan chce wyjść z sytuacji ciągłego i narastania zadłużenia tego szpitala. Jeżeli pan tego nie zrobi, jeżeli nie reaguje na to burmistrz, który dzisiaj jest nieobecny, żaden radny nie powinien dzisiaj podnieść ręki za przyjęciem takiej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pan burmistrz.
Bardzo płomienne przemówienie, ja postaram się nie tak płomiennie, ale logicznie. Panie Marcinie Nieradka, wystarczy otworzyć gazetę, czy Rzeczpospolitą, czy Wyborczą, czy Głos Szczeciński, Kurier Szczeciński, Dziennik Nowogardzki, jakąkolwiek gazetę, będzie pan wiedział, skąd biorą się takie problemy w szpitalu i nie w szpitalu w Nowogardzie, tylko w szpitalach wszystkich w Polsce. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, ale każdy z nas chyba, bo teraz już mam wątpliwość, każdy z nas wie, skąd się wzięły te problemy i tak jak się pan przed chwilą tutaj chwalił przed mieszkańcami, że pan jako z Prawa i Sprawiedliwości da prawnika, żeby im pomóc, to pan powinien szczególnie wiedzieć, skąd się te problemy wzięły, bo ta sytuacja, proszę mnie nie przerywać, ta sytuacja wzięła się,
Ale już proszę, naprawdę, panie przewodniczący, na temat albo dyskutujemy na temat, panie burmistrzu, albo dyskutujemy o jakiejś polityce. Panowie, wy odpowiadacie za sytuację, która jest w szpitalu, nie próbujcie mnie nią obarczać.
ta sytuacja, ale mogę?
Nie dyskutujmy w ten sposób.
Nie próbujcie mnie obarczać za
Mogę?
Pan burmistrz kończy i jedziemy dalej.
to, co się tam dzieje. Macie w tej chwili wzrastające zadłużenie i pan...
Ta sytuacja,
Macie w tej chwili wzrastające zadłużenie, panie burmistrzu, i pan próbuje ludziom powiedzieć, że to jest moja wina, tak?
ale mogę, ja mam głos, czy pan Marcin Nieradka?
Pan burmistrz ma głos.
Można mu odebrać głos?
Pan burmistrz ma głos.
Ale bardzo pana proszę, nie uprawiać polityki. To pan jest burmistrzem,
Będę uprawiał to, na co mam ochotę, panie radny. Pan się wypowiedział, teraz ja chciałbym się wypowiedzieć.
pan jest zastępcą burmistrza w tej gminie, nie ja. Pan od kilku lat
Dziękuję, że mi pan o tym powiedział.
Proszę trzymać się porządku, bo przejdziemy do następnej osoby.
odpowiada pan za sytuację tego szpitala. Ja mam prawo to powiedzieć, bo takie są fakty, panie burmistrzu. Takie są fakty, że jakby Marcin Nieradka był na pana miejscu, no to by być może wiedział, co trzeba zrobić.
Sytuacja
Na pewno by nie za 5 dwunasta nie robił nadzwyczajnej sesji. Tylko starał się dyskutować, rozmawiać z ludźmi, z dyrektorem, z pracownikami szpitala, ze związkami zawodowymi, jak zrobić tak, żeby ten dług nie narastał.
Sytuacja tego szpitala.
Inne szpitale przedstawiają plany naprawcze.
Pan burmistrz ma głos. Nie przekrzykujmy się. Pan burmistrz ma głos i pojedziemy dalej.
Proszę jeszcze raz konkludując, proszę nie wmawiać, że Marcin Nieradka się
No jaja sobie robisz, chłopie, na sesji jesteś czy na rynku?
Bardzo proszę, pan burmistrz ma głos.
Ta sytuacja powstała w wyniku prowadzonej polityki przez nasz rząd Prawa i Sprawiedliwości. To trzeba powiedzieć dobitnie. Ja się tego nie boję powiedzieć. Ale tak, ale właśnie tak.
powstała w wyniku tego, że pan jest nieudolnym burmistrzem
Ale proszę mnie nie obrażać, no to są w ogóle jakieś... Panie przewodniczący.
Proszę nie obrażać się wzajemnie, bo zrobię przerwę dla ostudzenia albo przejdziemy do następnej osoby.
Taka jest właśnie reakcja. Taka jest właśnie reakcja na rzeczowe argumenty. Proszę bardzo.
Czy pan burmistrz skończył?
Pan Marcin Nieradka. Nie, jeszcze nie skończyłem.
Bardzo proszę.
Jestem przekonany, że ten audyt niewiele wykaże, bo jeżeli coś wykaże, to... Ale właśnie po to, bo państwo o to wnosiliście. Trzeba ten audyt przeprowadzić. Ale proszę... No nie można rozmawiać w takich warunkach. No.
Ogłaszam 5 minut przerwy dla ostudzenia sytuacji.
Masakra jakaś.
Bo ta dyskusja do niczego nie prowadzi. 5 minut przerwy ogłaszam.
5 minut przerwy słyszałem.
Ale ja z panem też nie dyskutuję. Panie przewodniczący? Tutaj na tej sali, panie przewodniczący? No to proszę wykonywać swoje obowiązki. Przywołuję pana.